Witajcie w kolejnym z serii naszych openingów. Tym razem jest to Greninja ex Special Illustration Collection.
Niestety, ale Dez mnie nie przedstawił. Jest tutaj niemy kamerzysta Motyl.
Siebie też Dezy nie przedstawił, jest też mniej niemy kamerzysta i opener Dezy. Mamy 5 boosterów, więc zapraszam Was na tą wspólną drogę ku ocenieniu, czy warto było kupić tego boksa.
Dokładnie, Dezy teraz otwiera tutaj boostera. Ja wam pokazuję piękną Greninję. Dezy przełożył karty. Jest już na pierwszym okrążeniu i czy wyprzedzi?
Tak jest. I Dezy leci z otwieraniem. Cufant, Hypno, Colress Tenacity, Yveltal. I jest druga Ace Card, którą mam, czyli Dangerous Laser.
Nie kłamie, mają.
Yveltal Reverse Holo
Mają.
i Dusknoir Holo.
Ma też Dusknoira.
Tak jest, fajnie, że się trafiła karta Ace po raz drugi i to inna niż wtedy. Proszę, tu miejsce teraz. Booster z Pecharuntem. Pecharunt tak po amerykańsku.
A nie Peruchant?
Nie, wydaje mi się, że nie. O, proszę. I kolejna Reverse Holo Energy, którą posiadłem z tego setu.
Fajny konik, tak zwany horsey, morski koń.
Tak jest. Varoom, Night Stretcher, Hypno, Colress Tenacity, Reverse Holo Power Glass, Reverse Holo Golbacik i Bloodman Ursaluna Holo. No tutaj mniej ciekawie, chociaż Reverse Holo Energy zawsze fajnie do kolekcji energii w wersji Reverse Holo. Trzeci booster z pięciu. Zaraz zobaczymy, będziemy coraz bliżej określenia tego, czy warto było tego boksa otworzyć.
Trzeci z trzech.
O proszę, i Reverse Holo Energy, tym razem Psychic, Stufful, Zubacik, Duskull, Cufant, Binding Mochi, Iron Moth, Janine Secret Art, Reverse Holo Houndoom, Reverse Holo Zoroark i Dusknoir Holo po raz kolejny. No to tym razem Dusknoir się znajdzie tutaj na wierzchu.
Jest taka szansa.
A my otwieramy czwarty z pięciu boosterów. Na razie tylko w jednym tak naprawdę karta warta uwagi, czyli ta Ace. Ale zobaczymy, co dalej. Zwykła energia wodna. Absol, Seadra, Dartrix, Duskull, Colress Tenacity, Hypno, Xerosic Machinations i tutaj w wersji Reverse Holo, Crobat w wersji Reverse Holo. O, i Munkidori EX. No i jest jakiś EX w boksie. Dobrze. Myślę, że to trochę podbija sens zakupu tego boksa. Natomiast Shrouded Fable nie popisują się za bardzo z dropem.
Piu piu z laserka.
I otwieramy ostatniego boostera z boksa. Jest to zwykła Basic Energy Grass, jest Golbat, jest Axew, Sneasel, Furfrou, Academy at Night, Kyurem, Hypno, Janine Secret Art w wersji Reverse Holo, Toxicroak w wersji Reverse Holo i Tapu Bulu w wersji Holo.
No to teraz piękny kamerzysta motyl, w sensie piękny pod względem ujęć. Pokażę Wam Greninja ex, Munkidori EX, Tapu Bulu, nie EX, Dangerous Laser, Trainer, Ursalune, no i Dusknoir.
Panie Motylu, warto było? Boksa? Specjalnie dla Greninja?
Ten Dangerous Laser bardzo fajnie.
Tak jest. Ogólnie poza Munkidorim, tak jeśli chodzi o grywalność, to nie powala. Natomiast myślę, że dla kolejnej Ace w kolekcji spoko. Nie jestem...
Były lepsze boksy, ale nie jest to zły boks.
Tak, powiedziałbym, że pół na pół.
50 na 50 i telefon do przyjaciela.
Zdecydowanie. Dobra, dzięki za ten odcinek i słyszymy się w kolejnych.
Cześć.
Cześć.